Stars i mamy tu za darmo jakieś rzeczy. Hop, hop. O, ej, Nani jest. Nani. Ej, Nani. trzynaście tysięcy kredytów. Co to jest oferty specjalne? Jezu, widzowie. <laughs> Co to jest? Dobra, kredyty do Minimajka idą. Ale Nani jest za dwanaście złotych. Ale ten. Ale ten, tanio. O dwudziestu dziewięciu jakieś spraye, zety. Okej. Widzę tutaj tego zeta. Zeta. Angelo. Znaczy jakie Angelo? Melodii. Widzimy jakieś skinki fajne. I co? Ona tylko kosztuje siedemdziesiąt dziewięć M. Nie, nieważne. pięć tysięcy, ale Rey Primo. Tutaj widzimy, właśnie mam tego Spike'a i dzisiaj spróbujemy nabić tysiąc, sześć tysięcy trzysta, nie tysiąc. sześć tysięcy trzysta pucharków. Przechodzimy do pierwszej rundy i od razu będziemy mieli star dropa, jakby gramy tą rundę. A jak coś widzę, jeszcze zapomniałem wspomnieć. No niestety, nie będzie tych igrzysk śmierci, bo igrzyska śmierci się popsuły, ogólnie były na Ternosie. Ech, więc już dlatego nie gramy ogólnie, a te igrzyska już są popsute w sumie, to to nieważne. Ła, ja dedam. O Jezu. Dobra. Bele, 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 bele. Bele. No. <laughs> Czemu ja ginę? Dobra, ale zabiję ją przynajmniej. <laughs> Dobra. Ja wiem, na czym będzie dobry Spike. Spike będzie dobry na nokaucie. Nie wiem, po prostu sobie wybrałem, ale troszkę... Ja akurat nie znam Spike'a na jakim, na jakich trybach jest dobry, ale widzowie, mam dla siebie zadanie. W jednym, dzisiaj i jutro, jak nagram odcinek, macie u mnie widać, widzieć piętnastą rangę na Spike'u. <laughs> Rozumiecie? A dzisiaj jeszcze... Dobra. Po co ja tego ulta zużywałem? Nieważne. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Hop, hop, hop. Zabity. Dobra, dobra, Edgarius, Edgarius, Edgarius. Dawaj, dawaj. Prawie go dosięgnąłem. Dobra, jest. Dosięgnąłem go. Uff.
Mamy star dropa. Ale... A, teraz spray dzisiaj do odblokowania. Dobra, ale mamy bardzo rzadki, jaki bardzo rzadki. Bardzo słaby. Co nie? Bardzo słaby. Ale mamy tutaj ten, misje specjalne i tutaj ten. No tutaj spray tego. Eee, królika. O. Ale jak mamy tutaj spraye w katalogu chyba. Co nie? Tutaj powinny być spraye. Spray. Mm. O kurde, ej, ja mam fajne spraye. A nie, to nie są, nie. No niestety. Ja tak nie mam. <laughs> Ale mam na przykład... Ja mam emotkę, nie spray. Ale ja bym chciał tego gema sobie kupić. Emotka. To chyba jest unikatowa. Ej, ale ja mam tu dużo legendarnych emotek. No. Dobra. Tutaj nie ma epicki, to nie do epicku. Albo... Aha, i jasny Mecha Mortis. O kurde, ej, nigdy nie widziałem tego skina. Ej, tutaj, Królicza Brygada chyba, nie. A, no bo Złodziej Edgar, o, Piper. O kurde, ona pięć tysięcy tego. Nie kosztowała Pustyny Skorpion Chuck. Dobra. Te... To co, szukamy tą ikonkę gracza. Ona jest rzadka czy co? Hm. O te skiny nie. Eee, hmm. Dobra, później się tym zajmę, widzowie. Przechodzimy do następnej rundy, żeby już was nie zanudzać. Dobra, nokaucik leci. Widać, że tutaj już jest dużo graczy. Graczów, tak, graczów, nie gra... Nieważne. Ja mówię graczów, tak. Graczów, dobrze się wymawia. Mówcie graczów. Mam rację, jak ta Nani. Hmm. Dobra, rozjadą nas. Jak ja będę minimajka miał, to od razu będę każdego rozwalał. Dobra, teraz lepiej. Teraz lepiej trzeba się ustawić. O tutaj. Łop, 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 łop. Nie, mini Mike! Heh, przegramy.
Ech, widzowie. Przegrana. No niestety, ale teraz myślę, że pójdzie nam dobrze. Widocznie nie jest na <clears throat> nokaucie dobry Spike. Niestety. Na pewno, dobra. Miałem już to ten Sigma Shelly musimy niestety zabić. Znaczy unicestwić, Jezus. Nie blokujcie mi filmu YouTube. No, jakaś M Z J. Mm. Bre. M Z J. Co ja powiedziałem? A zobaczymy, czy te oczy na serio tak podążają za przeciwnika. O! Ja stoję! O! Nieważne. Dobra, to Shelly Sigma zostanie zaraz une, un, unic, unecjo, unecjostw, unec, dobra, widzowie, teraz już jej nie ma, zniknęła nagle. Dobra. Zaraz będziemy mieli y, pięć tysięcy trzysta pucharków. Nie, sześć tysięcy, Jezu. Moja logika jest zerowa. Mm. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. A ogólnie taka ciekawostka, wiecie, że jak klikniecie graj, to zacznie wam się gra? No na serio. Widziałem też taki lifehack. Jaki lifehack? Bre. Czy, dlaczego? Aha, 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 aha. Amorek z bagien. A z bagien. Z bagien. O, z bagien. A w ogóle, zapomniałem wam powiedzieć, biję piętnastą rangę na Mortisie i Angelo. No serio. Uff. Kurde. Dobra, dam tutaj. Op. Dostał? Dostał. Jest. Nie. Aha. Czemu ja go nie wtrafiłem? <gasps> Widzowie. Moje umiejętności.
Jednak Spike jest dobry na solo. <laughs> Ja żartowałem tylko. Hmm. Ogólnie będę planować zamiast tych igrzysk i, i jakiś inny tryb. I nie tryb. Jakiś inny odcinek z Minecrafta. Bo dawno nie było Minecrafta, to będzie taki fajny powrót. Bo nie ma Minecrafta na razie. Dalej. E tutaj bum, bum, bum. Nie! El Primo. Nie, no jak ja cię ultem nie trafiłem. W miejscu. O kurde! Nie! Baba! Baba! Baba przyszła. Uciekłem. Ale z nią. O, widzę tam Henka. Boom. Re. Dobra. Widocznie na solo idzie lepiej Spike'u. Bo Barley versus ja. <laughs> No, chyba widzimy, kto wygrał. O, jest dziesiąta ranga w końcu. Teraz piętnasta. Widzowie. Bravissimo dla mnie. Tak. Ogólnie, widzowie, bardzo wam dziękuję to, co robiliście, że wczoraj osiemset wyświetleń praktycznie wbiliście. I siedemset dziewięćdziesiąt pewnie ileś teraz, ale gdy ja patrzyłem, było mniej troszkę. Precz stąd, szatanie! Eee, <laughs> dobra. Dobra, chodź tu. O nie, ja go nie wtrafiłem! Zginąłem od Sigmy Barleya. Łech, łech. O, ale zrobiłem zadanie. Sigma Barley mnie pokonał. Właśnie powiedzieliśmy, kto jest Sigmą. No oczywiście, że te, tych dwóch zadymiarzy. Widzimy jakiegoś Sigmę, mamy Sigmę Karla. No i tyle. I Poco tam była. Tam był Sigma Poco. Frank, Frank. Frank. Frank, Frank. Jak Foxy wczoraj mówił Frank. O nie! Ej, ja dedam, ja dedam, ja dedam!
Jezus, ten Frank każdego rozwala, rozwala ten Frank. Dobra, ale mamy star dropa. I otwieramy epicki! Jezu, smutna minka. E, smutna emotka. Jaka minka. Ble. Dobra. E, tutaj jestem już po kolejnego star dropa. A może ucieczka z trofeum? Heh. Może, może, może i może. Będzie. <clears throat> Wygrana. No chyba będzie. Nie wiem. O, jest haker z Kre jeden. Kurde, o kurde, o kurde. Rosja, nie Rosja, błagam. B, ona wszedła. Mega. Skibidi Toilet? Skąd ja go zabiłem? O nie, Mini Mike! Ej, ogólnie dzięki za pucharek. Ty też będziesz moim pucharkiem. Dobra. Rosja. Nie, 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 nie. Zabiję. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekaj szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie. Chłop uciekł pierwszy. Ale ja mam plus dwanaście. Dobra, i rzadki star drop. Nie. Ale mam już ten, dziewięćdziesiąt. Jeszcze jedna runda i będę miał ten, wygrana. No, w sumie wygrana. Musi być wygrana runda. Dobra, uwaga, uwaga. Zaczynamy kolejną rundę. I chyba ostatnią, jak wygramy, ale ja myślę, że nie zdołamy. Chodź tu. Robocie. Minus jeden, ale teraz mam zero. A będę mógł przez... Dobra, mogę przez ten. No, no, nie mogę. Dawaj, zabij go. O nie! Ej, zabił mnie. O Jezu. Ale jeszcze mogę. Tylko muszę dwanaście pucharków uzbierać. To jest mój cel. No serio, widzowie. I tyle.
Fajsa, aha, fajnie, fajnie. Boty. Bre, tik. Bre. Dobra. Pierwszy. Teraz drugi lecę. El Primo. El Pim... Pimo. Primo? Primo. El Primo. Primo. El Primo to Primo. <laughs> No.